Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Czy wiesz, jak przygotować się do zmiany? Bo zmiana to jest fakt, jest nieodłączną częścią Twojego życia. I być może jest też tak, że zastanawiasz się często, jaki sobie wyznaczyć cel, w którą stronę podążać, co zmienić. Ktoś zmienia pracę, ktoś zmienia miejsce zamieszkania i tym się zaczynasz sugerować. I potem nawet dokonując takiej zmiany, okazuje się, że coś poszło nie tak, że to nie jest jednak spójne z tobą, że ta zmiana nie była dla ciebie, że to nie był ten moment. Myślę, że tutaj taką podstawową kwestią jest przede wszystkim poznanie samego siebie, poznanie aktualnej swojej sytuacji, poziomu zadowolenia ze swojego życia w takim kształcie, jakie ono jest obecnie. I tutaj może być pomocne ćwiczenie koło życia, czyli analizujesz obszary swojego życia, które mają dla ciebie największe znaczenie. Być może finanse, być może praca, rodzina, przyjaciele, otoczenie. Poddajesz te obszary analizie i z tego wychodzi ci stopień zadowolenia z każdego obszaru. I też to pokazuje ci, który obszar powinieneś wziąć na pierwszy plan, jeżeli chodzi o dokonywanie zmian. Ten obszar, który oceniasz najniżej, może być tym punktem startowym, w którym coś należy właśnie zmienić, coś należy zadziałać, żeby podnieść jakość życia w tym obszarze, a co za tym idzie, jest duże prawdopodobieństwo, że podniesienie jakości życia w tym obszarze pozwoli Ci podnieść jakość życia w tych obszarach pozostałych. Czyli takie poznanie siebie, tego jak wygląda Twoja sytuacja życiowa, jak oceniasz swoje życie aktualnie, pozwoli Ci ukierunkować Twoje cele. Pozwoli Ci wyznaczać cele w tych obszarach, które najbardziej tego potrzebują. Ale pomocne też będzie poznanie wartości, czym się aktualnie kierujesz, żeby te wartości, które wyznajesz, które są dla Ciebie ważne, były spójne z wyznaczonymi celami, bo jeżeli tak nie będzie, to nawet jeżeli coś zmienisz w swoim życiu, nawet jeżeli to będzie w tym obszarze, który sobie wskazałeś tym pierwszym ćwiczeniem, to i tak może ta zmiana nie mieć takiego oczekiwanego efektu, jak Ty byś chciał. Więc przede wszystkim, zanim przystąpisz w ogóle do wyznaczania celów, do zmiany, to ważne jest poznanie siebie, poznanie swojej sytuacji, poznanie też swoich emocji. To jest taki początkowy punkt. Od tego powinieneś zacząć. To powinien być dla ciebie wyznacznik. Nie rzucanie się na zmianę, bo wszyscy coś zmieniają, bo ktoś zmienia pracę, ktoś zmienia miejsce zamieszkania. Nie, bo to, że coś dla innego jest dobre i właściwe na dany moment, to nie oznacza, że to samo będzie dobre, właściwe dla ciebie. Więc najpierw Postaraj się poznać samego siebie, swoją sytuację, swoje emocje, swoje wartości i na tej podstawie wyznaczać swoje dalsze działania. Działania, które będą spójne z Tobą, spójne z Twoją aktualną sytuacją i działania, które będą miały realny wpływ na to, co się aktualnie dzieje w Twoim życiu. I działania, które będą miały wpływ na całość Twojego życia. O to tak naprawdę chodzi. Więc zachęcam Cię do takiego spojrzenia w głąb siebie, zastanowienia się, co na ten moment będzie dla Ciebie najlepsze, od czego możesz zacząć. A dopiero potem wyznaczać cele, podejmować się kolejnych wyzwań, działań. A nie na odwrót. Nie na odwrót, wyznaczać cele, a potem dopasowywać je do swojej sytuacji, do siebie, bo tutaj satysfakcji w takim układzie nie osiągniesz. Nie będzie takiego poczucia zadowolenia z realizowanych celów, poczucia zadowolenia z dokonanej zmiany. Cały czas będziesz poszukiwać. Jedna zmiana, kolejna zmiana, bo to nie będzie to. A jeżeli zaczniesz od tej drugiej strony, najpierw poznania siebie, tego, co tobie jest najbardziej potrzebne, to jest bardzo duża szansa, bardzo duże prawdopodobieństwo, że te zmiany będą dawać ci oczekiwany efekt. Trzymam za ciebie kciuki. Cześć!